No dobra, nie wiem, o co chodzi z tym skoczkiem, bo skoczki ogólnie w... Mata dajemy! B, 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 B. I ja zbiję później tutaj i mat. Koniec partii. Dawaj. Huu, widzowie, Szewczyk! Szewczyk został <laughs> zapakowany! Ależ dominacja tutaj genetyczna nastąpiła, drodzy widzowie. Co tu się dzieje?
<laughs> Szybka partia.
<laughs> Essa wariacie, no.
<laughs>
To, co oni chcieli tobie wlepić wcześniej, nie?
Tak, tak, no. No i dobrze.
I teraz Ola, że rozwinęła skoczka, to w ogóle nie ma pola manewru żadnego.
To nie może pomóc, no.
No, zero. Także rozwijanie skoczków tutaj jest najbardziej useless.
Łatwo na nopka.
<laughs> Es, widzowie!
<laughs> No dobra.
<laughs> Dwa ruchy! Niecałe wytrzymali. <laughs>
Umiejętności jesteście, myślę, że w porządku na poziomie szachowym.
Oj, tutaj chyba debiuty były niepowtarzane ostatnio.
Naprawdę, jest dobrze.
Dobra, dobra.
Jest naprawdę w porządku, no.
No, wysłuchał mądrości Dawida Czerwa i samą pułapkę, którą wam zastosowaliśmy, zastosowaliście przeciwko nam. A to wszystko przez donaty. Dostałem podkreślenie ampersand donate'a zapętlonego. Musiałem wyciszyć Ole na Discordzie i doszło do miskomunikacji, moi drodzy.
<laughs>
Po prostu.
Okej, no dobra, zdarza się. To...
Zagrajmy nexta.
Dobra, jeszcze raz.
Dobra, dobra.
Uczciwie.
No nie mata podstawiłeś, no. Byku.
<laughs> Dlaczego bo się zamyśliłem.
<laughs>
<laughs> Musisz kontrować.
No skontrowałem, ale chyba tutaj nie trzeba się bronić przed szachem i on może zbić na F2 i daje ci mata, wiesz?
Tak?
No. Ale dobra, nie ogarniają zasad.
Okej.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Czyli dobrze, dobrze wyszło. Idealnie.
Dobrze wyszło. No walisz hetmana?
Teraz mam otworzonego hetmana.
Tak. Tak, tak, więc wyszło dobrze. Ale kurde, no się zagapiliśmy.
Ale to nie musi się bronić przed tym? Przed szach? Nie, no musi zbić chyba, nie?
Ale no wydaje mi się, Tomek mówił, że nie.
Okej.
Tomek mówił, że nie, ale no nie jestem przekonany.
Aha.
Tak właściwie. Dobra, wiesz co, to ja sobie hetmana otworzę, nie? I tyle.
Okej, no widzę, że tutaj groźba na mojego hetmana.
Tak, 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 więc trzeba uważać rzeczywiście, ale luzik.
Nie wiem, czy to wyprowadzać skoka, czy pionucha po prostu.
Wiesz to chyba jak już masz rozwijać, no to lepiej mieć tego skoczka rozwiniętego niż nie.
No właśnie, też mi się tak wydaje. Może odejdzie tym i będzie akurat gdzieś tam zdolny do akcji. Okej.
Czekaj, co on chce?
Co on kombinuje? No tutaj napiera na piona.
Nie wiem. No co, tak, coś tam kmini, ale...
Ej, a dobra, no dobra, no już zasłaniam się i tak.
Ty, a wiesz co, w ogóle możesz się przyczaić, nie? Bo tutaj możemy mieć niezły wspólny atak.
Mhm, okej.
A ja w ogóle gońca otworzę, to będzie jakiś potencjał jeszcze do ataku na Bartosza.
Okej.
Ale to wydaje mi się, że dziwna wymiana, bo no znacznie bardziej się opłacają
On chce zbić tutaj teraz? Nie wiem, o co chodzi. Czy gońcem tutaj? A! Uuu!
Co? No przecież dwóch ruchów naraz nie zrobi, nie?
A, no tak. <laughs> W mojej głowie może.
<laughs> Okej.
<laughs> Dobra, jedno albo drugie, no tak.
No nie, no tak, no bo jeszcze po drodze my będziemy mieli ruch.
Okej, no to ja sobie otworzę tego, zdubluję te piony, otworzę sobie wieżę i wszystko, nie?
Tak, tak. I jeszcze gońca otwierasz, no.
Tak, no. Zobaczymy co to. Okej.
Znaczy, bo oni chcą zbić tutaj, no ale to nie jest mat jeszcze.
Ale czekaj, bo co ja mam teraz zrobić?
No możesz zbić tego gońca hetmanem, tak?
No ta, a ten drugi?
No to później go zbijesz.
Ale to będzie jego ruch, on mi zbije hetmana.
Ale ja mogę jeszcze szacha dać.
A, no dobra. Super. To wszystko jasne.
No dobra, no chyba ma to sens, bo jeszcze dodatkowo ty zdobędziesz tu wieżę później, nie? Przy dobrych wiatrach. Kurde, no. Skomplikowane.
No kombinują dużo. Dużo i dobrze. Ja w ogóle jestem pod wrażeniem teraz, jak grają na tych mistrzostwach tego Dinga, jak on kombinuje.
No to tak, ale w ogóle...
Straszny zawadiaka. Ma tak jeden dzień ma taki mega dobry, potem ma słaby, nie?
Tak. Tak. Tak, tak. Właśnie Ding jest... Mi się wydaje, że umiejętnościowo to on jest...
A czekaj, mój ruch jest w ogóle, czekaj.
Nie, Oli.
A nie, Oli cały czas, dobra.
Czerwonego, no, teraz mój.
A bo po lewej stronie się świeci, dobra.
No, no, no. Dobra, no to ja biję zgodnie z planem, nie?
Rozprasza mnie. Dobra.
Żeś ty miał hetmana. I właśnie z tym Dingiem to jest tak, mi się wydaje, że on umiejętności ma podobnie jak Carlsen, ale Carlsen ma psychę na 3000 elo, nie? I to jest ta różnica.
Czekaj, by tak teraz wtrącić tutaj jeszcze szacha? Bo on odejdzie gdzie? A czekaj, on odejdzie tu.
No, powiem tak, opłaci się.
Tylko nie wiem, czy będzie bezpiecznie z tego nie wybić po prostu.
Nie, ale dobrze kombinujesz, no bo bijesz, jest szach, nie? To zawsze masz gońca w grze, nie?
No.
To jest dobry pomysł, no.
No tak, tak.
Dobrze, dobrze kminisz, no.
Dobra.
No i tutaj zszokowani oponenci na pewno takie wtrącenia. Było ćwiczone do turnieju streamerów, nie?
No właśnie. No właśnie, było, było. Szacha widział, szacha dał.
Ale fajny evencik wyszedł, muszę powiedzieć, no. Taki hype.
Super, ja się tak świetnie bawiłem. Co prawda, no blunderów trochę dałem, no ale to tak to jest, braknie 5 sekund fokusu na chwilę i się człowiek rozkojarzy. Ale no, na przykład ten pierwszy debiut, co zagrałem na Franka, no to miałem przygotowany, nie? I stwierdziłem, że tam wszystko wymienię i po prostu jazda, nie?
Pamiętam, no.
No Macika też się udało fajnego znaleźć jednego, więc bardzo fajnie.
No, tam ładnie tą końcówkę zagrałeś.
No mi się bardzo podobało. Zajawka na szachy jest znowu do grania.
No i teraz Bartek już czuje problemy, nie? I coś tam Ola kmini, w jaki sposób tu go bronić, ale Ola też nie ma figur, tak jak ja, więc...
No.
Okej, on gońca otworzyła.
No ale dobra, ale kolejny ruch będzie Bartka, nie? Więc...
Tak, tak, no. I co, on też się zasłoni? Nie, to ja znowu biję z szachem.
No to zbijesz nawet, nie? Dobra, no to w takim razie wobec tego ja wieżę spróbuję wtrynić gdzieś tutaj od boku.
Okej. Okej, no to ja co? No to ja to wybijam z szachem.
No chyba bijesz, no. I teraz to już on tym królem będzie musiał wyleść na środek, to już jest potencjał.
Tak, tak, no.
Widz mi napisał, nie trzeba bronić się przed matem, jeśli w swoim ruchu dajesz mata. A, czyli jeżeli ktoś ci daje szacha, a ty już możesz dać mata, to...
Dać mata, to możesz dać mata.
No, zobaczymy, bo jeżeli widz oszukał, to będzie przypał.
A, okej.
Drogi widzu.
To jest ciekawostka. To tak naprawdę to jeszcze bardziej taktykę może rozwijać, bo można dawać nadzieję banem, tym matem, a potem się odgryźć nagle, nie?
No i co się... Tak. Tak, no. Oj, ale drugi widz napisał, że tak się nie da, no to nie wiem. To <laughs> zdania ekspertów są podzielone, ale Ola już ma 5 sekund w ogóle w tym momencie.
No właśnie.
I się obroniła.
Okej, obrona tutaj przed utratą wieży.
No to ja idę dalej, zgodnie z planem i spróbuję tutaj wieżę o tak wtrynić. No dobra, no to czas najwyższy.
Okej, no to co? No ja odbijam gońca.
No, czas najwyższy.
Już czas.
Dobra, wydaje mi się, że szkoda, że nie ma jakiegoś podliczenia, jak to materialnie się układa. A nie, czekaj, jest jakieś, że... A, dobra.
Okej, leci konik. Wtrącić.
No to wiesz co, to ja idę dalej chyba. A nie, ja mogę zbić tu. No to jest.
Uuu. Uuu.
A, dobra, widz napisał tak. Jeśli twój partner dostał szacha, to możesz normalnie ruch wykonać. Jeśli ty dostałeś szacha, to musisz się bronić. Okej, dobra, no to ma sens, to ma sens.
Okej, no to teraz wszystko jasne.
No to teraz Bartek tutaj w strachu ewidentnie.
No, ewidentnie. Kłopoty.
Niczym Natan Marcoń, jak myślisz, on jest na bombie, czy nie?
No on jest na bombie strasznie. Ja w ogóle strasznie nie trawię tej persony, wiesz co, to jest dla mnie jak płachta na byka, bo...
Ale... No dobra, ale mnie to tak zastanawia, bo to tak jak w szachach jest, że szachiści po prostu jak ktoś szachuje od czwartego roku życia po 10 godzin dziennie, no to jak ktoś oszukuje, to to po prostu widzisz, nie?
No.
Są takie małe, małe znaczki, które dowodzą, że przeciwnik oszukuje.
No, no, tak.
A jak właśnie na siłowni? No bo no co, po mięśniu poznasz?
Na siłowni to masz tak. Tak, widać, szczególnie widać po skórze. Jak skóra jest jak kartka papieru, taka cienka, wysuszona i jest taka pękata po prostu, w sensie no, mocno, no to ty czekaj.
Okej. Napięta mocno, no czaj.
No, a nie, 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 tu nic nie ma.
Twój ruch, no.
Mogę wtrącić szacha.
Możesz i wtedy ja zbiję mu wieżę potem, nie?
No. I no to widać, że ta skóra jest taka cienka właśnie jak papier i on jest taki pękaty, po prostu te mięśnie jakby chciały z niego wyjść, on tak wygląda jak 3D po prostu. No jak się nie jest na bombie, no to człowiek, który ma taką tkankę tłuszczową, to wygląda, jakby nie ćwiczył, bo ja sam nieraz byłem na takiej tkance tłuszczowej, że typowo mógłbym już w zawodach startować na przykład i po prostu ja no wyglądam na takiego maluszka wtedy strasznego.
Aha. Mhm.
No, okej, no to co, wymiana?
No dobra, rozumiem.
No wydaje mi się, że tak, bo mamy po prostu więcej figur i tak, i w końcówce ich będziemy cisnęli.
Więcej materiału.
Tym bardziej, że ja później będę miał ruch, to zbiję jeszcze skoczka, nie?
No. Także tak, to też widać. I strasznie mnie irytuje właśnie osoba Natana Marconia. To jest strasznie mnie po prostu.
No ale to wiesz, to tak jak w każdym serialu musi być taka postać, co wiesz, co jej wszyscy nie lubią, no to...
Nie mogę zdzierżyć. Tak, tak, no. No, musi być taki, wiesz, taki czarny charakter, okej. I co teraz?
Wieżę do akcji.
No wieżę do gry, nie?
Mhm.
Poczekaj, ty Bartek w ogóle nie ma gońców już.
Tak, tak. Ola ma jednego, to trzeba uważać.
Okej, to tu nic nie grozi. Ola może tu wybić jeszcze. Ale to...
Nie, nie ta przekątna, byku. <laughs>
<laughs> Jak ja ty strzał... Widzisz, ja się boję duchów w szachach, jak to mówią, nie? <laughs>
Okej, to tym skoczkiem chce mnie utłuc. Ale co konkretnie, to ja nie wiem, jeśli mam być szczery. Więc może sobie po prostu odejdę.
Okej. Okej, gdzie tą wieżę teraz?
Wiesz co, może drugą wieżę wydobądź. Żeby wszystkie figury, nie?
Żeby skoka.
Figury do akcji, no.
Czekaj, tego skoka tu, żeby... Nie, to tutaj bez sensu. No to chyba tutaj. I tutaj będę bronił też tego pola.
No, no. Musimy po prostu...
Ale czekaj, okej. No roszadę chciałem zrobić, ale nie zrobię, bo ten goniec patrzy, zapomniałem.
A. Cześć, jest mój ruch, no ja ci nie pomogę w żaden sposób.
Okej.
Także ja spróbuję po prostu tu zaatakować, żeby Ola nie miała czasu na nic.
Gdzie to głównie to? Może gdzieś tam wieżę do ciebie podesłać, tu na przykład, ty. I tam przeatakować.
A, ty dobrze kminisz, bo patrz, bo jeszcze jak zaatakujesz tutaj, to zaatakujesz też tutaj. Dobra, 300 IQ, dawaj.
No, no.
Dobre, dobre, no.
Let's go.
Czy tu działa en passant?
No właśnie, też jestem ciekaw, nie?
<laughs>
Czy teraz skoczy na przykład o 2 i będzie ten, bicie en passant.
Nie wiem. A, że co, Ola zagra tutaj, a ja wtedy biję w przelocie?
Ulala, dobra, to tutaj gdzieś wskakuje, nie?
Czekaj, mój ruch jest, no to ja biję, a później ty tam wlecisz, jasne.
Tak, tak. Okej, skoczek pod biciem, ale to...
No ale szacha możesz dać, nie? Także luz.
Tak jest.
Chociaż tak de facto te skoczki tutaj naprawdę useless są.
Ej, ty, mój goniec tu jeszcze patrzy w ogóle. Ej, on jest, patrz, jakoś odcięty.
No, no, no. No musi jeszcze tu uciekać, nie?
Tutaj, no. O, roszada wyleciała.
Dobra, roszada. No dobrze, dobrze zagrała.
Ty, a może tu otworzyć potem? Pa, takie jest poświęcenie. <laughs> Tylko wiesz, jakbyś wprowadził drugą do gry.
Ale trzeba by... Dobra, dobra, to ja wyprowadzam skoczka, że niby piona będę chciał zbić, a później wieżę wrzucę, no dobra.
No. No. Okej, bo tak. No to co ja tu mogę? No mogę tu wybić i faktycznie zrobimy dziurę, tylko czy my tam mamy czym to dokończyć?
Ale to szkoda na ten moment, nie?
Okej.
Lepiej...
Kurde, jak ja mam tą drugą wieżę wyprowadzić?
Ale skoczka zachowaj, no.
Dobra, skoczkiem. Okej, tylko to gdzie go transportować?
Gdzieś obok przestaw, no.
Tutaj z atakiem tutaj? Ale on podejdzie tutaj znowu.
No to pa, możesz zagrać tutaj i tutaj i roszadę zrobić.
O, good plan. Very good plan.
Chociaż mi się wydaje, że powinniśmy się na Bartku skupić, bo on ma mniej figur i gorszego króla.
A, to mogłem tu w sumie byśmy... O, dobra, no. Czekaj, ja tu, ona tu.
Dobra, no to ja lecę roszady, nie?
Okej. Ej, teraz... A nie, nie mogę roszady, bo poleci z tym, z odsłony. Tu spadnie za chwilę.
Ale co z odsłony?
Okej.
No to wywalone w pionki.
Chcę się tutaj popchać piona, nie? Po prostu. Myślałem, żeby zrobić teraz roszadę.
Ale po co? No tak, no to tak jak mówisz, no.
Okej, albo tylko pionek spadnie w sumie, dobra, whatever.
No, no. I później wieżę sobie wrzucisz, nie? I ja też wrzucę i jest co.
Dobra.
Ja jeszcze myślę, gdzie tą wieżą, ale... Dobra, to ja dorzucam ci wieżę do pomocy. I wydaje mi się, że obaj tutaj już jakiegoś mata powinniśmy sklecić.
Okej.
Na Bartku. Nieważne jaka formuła grania i jaka partia, Ola zawsze ma niedoczas. No, rzeczywiście to jest prawda.
Nie wiem, czy tutaj coś znajdziemy takiego matowego.
Ale to wiesz, nie musimy dać mata w dwa ruchy, poszachujemy, coś się trafi.
Teraz już. Dobra, dobra.
Albo materiał jakiś zdobędziemy.
Tego gońca właśnie teraz, jakby go tutaj otworzyć teraz w sumie.
No, no.
Tylko ta wieża jeszcze trzeba ją najpierw schować.
No tylko uważaj, żebyś ty tam mata nie dostał, bo masz dosyć też mało miejsca.
No właśnie widzę, że te skoczki mnie atakują i ten goniec.
No. No, coś kminią tam na mata.
Okej, ty.
Ale czekaj, jest mój ruch, więc ja docinam tutaj króla jego.
A ten skoczek w sumie go tutaj.
A i patrz, ty! I teraz już jest siatka matowa po...
A, teraz nie ma ucieczki!
No! Musi już iść na ósmą linię.
Okej, no tak. Okej. No i co? I szachulec? On tutaj. Ty tutaj, ale znowu gdzieś. No ale wieżę zgarniamy.
Ale czekaj, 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 patrz. Ty grasz tutaj, wtedy jest ruch Oli i ja gram tutaj.
No.
I jest mat.
I mat. A no tak.
No to dawaj.
A Ola tutaj nie ma... Czekaj, Ola chce zagrać tutaj chyba, wiesz?
No ale w jednym ruchu ci mata nie da.
Szacha. Ja tutaj, no tak. No to, no dobra, no git.
Bo już później mój ruch będzie, no. A mnie też nie może zaszachować.
Dobra. To
Dobra, ale widzę tutaj współpraca odpalona została.
chyba GG. Okej.
Woo!
Wihi! Dobra.
O, JP, JP.
Co tam? Lepsi partnerzy, co?
O kurde, mata w jednym macie, król odchodzi z... A nie, nie ma mata.
<laughs>